Cześć, z tej strony pedagog Michalina i dzisiaj zabieram Was w podróż. W podróż, w której opowiem o historii dysleksji. Zapraszam. Problematyka dysleksji pojawiła się w literaturze naukowej niemal sto pięćdziesiąt lat temu. Natomiast trzeba pamiętać o bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie o tym, że ludzie nie byli piśmienni. Dopiero ten dziewiętnasty wiek stał się przełomowy. Przełomowy dlatego, że czytanie i pisanie wprowadzono do szkół i stało się to standardem, pewnym powszechnym obowiązkiem, aby nauczyć się czytać i pisać. To proces alfabetyzacji był kluczowy do tego, żeby dopiero wtedy zidentyfikować jakieś trudności w czytaniu i pisaniu. Wcześniej nie było to po prostu możliwe. Rok tysiąc osiemset siedemdziesiąty siódmy to jest ważna data, czyli druga połowa dziewiętnastego wieku. I tutaj mamy postać Adolfa Kussmaula, mogłam źle przeczytać to nazwisko. I jest on oczywiście lekarzem, bo początki dysleksji są stricte, absolutnie stricte związane z samą medycyną. I Kussmaul zauważa coś bardzo ważnego, a mianowicie, że jest różnica między trudnościami w czytaniu, e, takimi mm, rozwojowymi, które dotyczą już e, dziecka właśnie od etapu dzieciństwa, a od tych trudności, które polegają na na przykład pozbyciu się umiejętności czytania i pisania ze względu na na przykład udar. Zwraca uwagę na to, że mimo tego, że ktoś może dobrze słyszeć i dobrze widzieć, to nadal może mieć trudności w czytaniu. W związku z tym nazywa tę przypadłość, celowo używam tego sformułowania, ślepotą słowną. Zatem pierwsza, pierwszy termin, który związany jest z dysleksją, to ślepota słowna. Kilka lat później, bo w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku lekarz okulista Rudolf Berlin, pochodzący oczywiście z Niemiec, e, używa sformułowania dysleksja. No i on zauważa, że rzeczywiście te trudności w czytaniu nie są powiązane z trudnościami e, wzroku. Rudolf Berlin dobiera ten termin tak, żeby pasował do ówczesnego języka medycyny, gdzie mamy między innymi aleksję czy paraleksję. Dlatego termin dysleksja całkiem nieźle pasował. I choć jeszcze nie potrafił tego nazwać, to sugerował, że przyczyną tych trudności są jakieś zmiany w mózgu.
Czyli nie, nie są to trudności nabyte, tylko z nimi się już rodzimy. I to jest bardzo, bardzo ważna myśl. No i trzecia data, którą uznaje się za pewnego rodzaju początek nowoczesnej historii o dysleksji. Rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty szósty. Tym razem brytyjski lekarz William Morgan publikuje bardzo szczegółowy opis czternastoletniego chłopca Percy'ego, który ma właśnie takie trudności. W tym opisie czytamy, że chłopak jest bardzo bystry, inteligentny, że pochodzi z inteligenckiej rodziny, że jest, że dobrze sobie radzi z matematyką, jest całkiem niezły w grach, szybko myśli. Natomiast mimo wielu lat nauki nie potrafi płynnie czytać. Morgan jest absolutnie przekonany, że te trudności w czytaniu nie wynikają z niskiej inteligencji dziecka albo z braku starań, z mm, jakichś zaniedbań dydaktycznych albo edukacyjnych, tylko że są wrodzone. No i ten przykład, ten opis tego chłopca jest ważny, szczególnie dla nas, pedagogów, psychologów, dlatego że on uczłowiecza dysleksję, nie? Że już nie mówimy o samej dysleksji, tylko o osobie z dysleksją. Po raz pierwszy dysleksja otrzymuje twarz, imię, historię i konkretny opis. W kolejnych latach pojawia się coraz więcej opisów przypadków właśnie dzieci, które mają trudności w czytaniu. Zajmują się tym przede wszystkim okuliści. Tutaj głównie wymienia się okulistę szkockiego Jamesa Hinshelwooda. Cały czas jeszcze funkcjonuje ten termin ślepota słowna, czyli word blindness, i on nieustannie sugeruje, że trudności w czytaniu dotyczą wzroku. Ale im więcej pojawia się właśnie takich opisów i też osób, które się tym zajmują, to odkrywają, że nie do końca, a właściwie to po prostu w ogóle <laughs> funkcje wzrokowe nie mają znaczenia przy występowaniu trudności w czytaniu, które są dysleksją. Dysleksja zaczyna wychodzić poza gabinety lekarskie i to dobrze, natomiast ten proces jest dość ciekawy, interesujący, dlatego że początkowo pojawiają się artykuły w takich czasopismach ala popularno-naukowych, wówczas właśnie brytyjskich, i opis dzieci z trudnościami w czytaniu, właśnie dzieci z dysleksją, prawdopodobnie pojawiają się w takich rubrykach jakby ala kryminalnych, takich o bardzo ciekawych osobistościach. I one się nazywają, te rubryki, te nagłówki, Extraordinary Case, Strange Case. Mamy przełom, bardzo ważny przełom, rok tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty i ten przełom idzie wraz z działalnością Samuela Ortona, który właśnie w tym roku wygłosił referat przed Amerykańskim Towarzystwem Neurologicznym oczywiście, bo to wszystko w medycynie się jeszcze dzieje, na temat ślepoty słownej u dzieci szkolnych. Jego wystąpienie miało taki jednoznaczny statement, jednoznaczne przesłanie, że trudności w czytaniu to zaburzenie rozwojowe, a nie wynik i konsekwencja uszkodzenia mózgu czy udaru. I jego wystąpienie pozwoliło na to, żeby dysleksję traktować w kategoriach psychologicznych i pedagogicznych, a nie tylko stricte medycznych. Dopiero od tego momentu tak naprawdę zaczęto zastanawiać się, jak wesprzeć w nauce czytania dzieci właśnie z dysleksją. Dopiero teraz pojawiają się różne metody nauczania czytania. Nie wiem, czy słowo dynamicznie to dobre słowo, natomiast od tego czasu rzeczywiście tematem dzieci z dysleksją zaczęły się interesować szersze grona specjalistów, właśnie psychologowie, pedagodzy i dzieci z dysleksją zostają nie tylko zauważone w szkołach, ale także adekwatnie wspierane. Zaczynają powstawać na całym świecie towarzystwa dysleksji, na przykład Międzynarodowe Towarzystwo Dysleksji w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. Jeżeli chodzi o Polskę, to tutaj oczywiście dzięki pionierce profesor Marcie Bogdanowicz Polskie Towarzystwo Dysleksji powstaje w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, czyli jeszcze końcówka dwudziestego wieku. Tak naprawdę do dziś trwają dyskusje na temat definicji dysleksji, ale także metod wspierania osób z dysleksją. Ta wiedza wciąż się rozwija, natomiast to jest już temat zdecydowanie na oddzielny film.
Ale na końcu kilka wniosków. Zauważcie, że historia dysleksji nie rozpoczęła się od wynalezienia narzędzia do diagnozy, tylko dosłownie odwrotnie. Najpierw jacyś ciekawscy ludzie zaczęli obserwować funkcjonowanie dzieci, próbować nazywać te trudności i doszukiwać się przyczyn i sposobów radzenia sobie z nimi. Początkowo, co podkreślałam kilka razy w filmie, sama dysleksja cieszyła się zainteresowaniem, głównie, a właściwie tylko w świecie medycznym. Dotyczyła okulistów, lekarzy ogólnych, ale także neurologów. Natomiast dopiero później weszła do szkół i do specjalistów z dziedziny nauk społecznych, psychologów czy pedagogów. Nauka nie odkrywa prawdy na temat dysleksji czy innych zjawisk, problemów społecznych, wiecie, jednym ruchem, za jednym razem. I wszystko jest gotowe i możemy iść dalej, szukać kolejnego problemu. Absolutnie nie, jest to proces, ten proces wciąż ma miejsce. Mam nadzieję, że ten film okazał się z jednej strony ciekawy, a z drugiej może pomocny dla osób, które szukały właśnie takich informacji. Na dole oczywiście w opisie będą źródła do literatury. E, oczywiście zachęcam do zgłębienia tego tematu, bo uważam go za bardzo, bardzo ciekawy. Tymczasem dziękuję za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia następnym razem.